Siemano, dzisiaj pogadamy trochę o zarabianiu na C S-ie, a dokładniej o zarabianiu na skrzynkach. Na przestrzeni ostatnich lat skrzynie konsekwentnie rosną w górę, a w ostatnim czasie mieliśmy kolejne spore wystrzały. Dziś pogadamy sobie, czy jest jeszcze sens dołączać się do tego pociągu, no a jeśli jest, to jakie skrzynki wybierać, żeby zarobić. Dla losowego suba, który obejrzy cały odcinek i zostawi komentarz, rozdam skina. A na SkinsMonkey wymienisz skiny, możesz na przykład kilka tańszych na jednego jakiegoś droższego. Strona nie wyliczy cen naklejek, y, do wartości skinka, więc można sobie szukać jakichś ładnych, ciekawych po prostu craftów. Z kodem RAFIKS masz do pięciu dolarów bonusu przy pierwszej wymianie i plus trzydzieści pięć procent więcej do doładowania. Zacznijmy sobie od tego, dlaczego skrzynie rosną. Tutaj temat jest dosyć prosty. Y, Mamy ludzi, którzy chcą je po prostu otwierać. Czy to jacyś youtuberzy, którzy pod content otwierają bardzo duże ilości skrzyneczek, czy po prostu my, zwy-, zwykli tutaj gracze, którzy no, od czasu do czasu sobie lubimy otworzyć w nadziei po jakąś drogą koskę. Y, Po drugiej stronie barykady mamy to, że większość skrzynek jest ogra-, ich drop jest ograniczony, tak? Mamy na przykład rzadką pulę, gdzie mamy tam kilkanaście skrzynek, e, mamy jeden procent, że w ogóle, e, coś z tej, e, puli dropów nam wypadnie, a to się jeszcze rozkłada na te skrzynki. Czyli w praktyce no, tych skrzynek przybywa bardzo mało, e, i zapotrzebowanie na nie jest po prostu większe, przez co w długim okresie czasu, e, skrzynek jest coraz mniej, e, Oczywiście zapotrzebowanie cały czas jest w miarę stałe, czasem większe, różnie, e, zależy jak gierka ma się dobrze, natomiast, e, dzięki temu cena może rosnąć, bo skrzynek jest coraz mniej, a ludzie cały czas je otwierają. No i co by się musiało stać, żeby ten proces został przerwany? No po pierwsze, taka trochę abstrakcja, ale jakiś bardzo duży upadek C S A, to że ludzie będą odchodzić od tej gierki, wleci coś nowego, świeższego, lepszego. Okej, natomiast no nie wydaje się, nie? Valve na razie sobie nic nie robi, a <laughs> gierka ma się dobrze, nie? Więc jedna jakaś fajniejsza aktualizacja i pewnie tych ludzi znowu przybędzie. No i druga opcja, że Valve coś namiesza w tych skrzynkach, na przykład, nie wiem, zwiększy szanse na wydropienie skrzynek z tej rzadkiej puli, czyli te, które t-, teraz no, dość ciężko wydropić, e, i ich po prostu mało wchodzi na rynek. E, ewentualnie zacznie dodawać jakoś super dużo skrzynek, e, nowych, które będą miały podobne koski co te wcześniejsze, które mają już te duże ceny. No i przejdźmy do tych skrzynek. Na początku mamy aktywną pulę dropów, no to masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że któraś z tych skrzynek ci wypadnie i tu można próbować, e, przewidywać, jaka skrzynka wy-, wypadnie z tej aktywnej, jak wsadzą nową, e, czyli wejdzie nowa skrzynka, no i wtedy jedna wypada do, do tej rzadkiej puli dropów, czyli wtedy mamy tutaj jeden procent szans, że któraś z nich wypadnie, ale to się bardzo rozkłada, więc no wtedy po prostu ich ilości zaczynają spadać.
No jest duża szansa, że będzie to Fracture, tak? Jako ta najstarsza, natomiast to jest dosyć, dosyć wiadomo ryzykowne, bo nie wiadomo, kiedy nowa skrzynka wejdzie. Skupmy się może na tej rzadkiej właśnie puli dropów. No i co? Dlaczego skrzynki rosną? No bo mają pożądane rzeczy w środku. Więc przedstawię wam kilka bardzo fajnych skrzynek. Danger Zone, który nie jest jeszcze jakoś super drogi. Bardzo fajny mamy tutaj skinki do pogrania, A W P, Akacz, Digielek, no mocny zestaw. No i też dosyć przyjemne koski. Mamy sztileto, mamy talony, tutaj wykończenia Fejdzik, Slaughter, czyli takie fajne. Z takiej niższej półki cenowej, chociażby jeszcze prizmy, tutaj te kosy mamy tak, takie same tylko, doplerki, marble fade'y, więc też eleganckie wykończenia. Spektrum, tu na przykład y, mamy po prostu drogie te kosy, chociażby widzisz motylki, czyli bardzo pożądane to są koski. No a dalej mamy gammę, czyli też jedne z tych droższych, y, no i flip knife'y, bajonety, y, karambity, no i też bardzo te przyjemne wykończenia. Rewolwer jako taka kolejna skrzynka z fajnymi kosami, analogicznie Wildfire, Chroma. Też ciekawą opcją są skrzynie operacyjne, między innymi Riptide, gdzie tu po pierwsze fajne e, skinki, no to mamy oczywiście Gamma Doppler, motylki, e, gdzie wy jesteście, Benz. No i wiadomo, że jak są motylki, no to jest, yy, jest fajnie i to jest bardzo pożądana skrzynka i też te operacyjne, ich już w żaden sposób nie można zdobyć. Jak jeszcze tamte, jak wiadomo, że czasem ktoś dropnie, te, te ilości jeszcze mogą przebywać, to Riptide więcej tego nie będzie, tylko tyle, ile tam było w dniu zakończenia się promocji. Tak samo operacja Phoenix, to mamy chociaż Basimowa, Redline'a i też bardzo przyjemne te kosy. Reasumując, rzadka pula dropów powinna po prostu już czasem rosnąć. Yy, pamiętajcie tylko, że okej, to są bardzo solidne te skrzynki, które wam pokazałem moim zdaniem. Natomiast jak kupicie je jakoś giga drogo, no to lipa, bo to wiesz, yy, będzie, będziecie mogli z tym siedzieć i, i te ceny niekoniecznie muszą w jakimś krótkim okresie, okresie czasu odbić. Czy długoterminowo będą rosnąć? Najprawdopodobniej tak, jak Valve nic nie odwali, to ludzie dalej będą skrzynki otwierać, będzie się ilości ich zmniejszały i będzie sobie rosło. Oczywiście zachęcam Was jeszcze do głębszego przeanalizowania sobie tematu, ale myślę, że naprawdę warto, zwłaszcza jak grasz w tego C S a, to fajnie, niech to, niech to sobie siedzi w jakichś tam skrzynkach i wiesz, z czasem robi profit, nie? To jest bardzo przyjemna sprawa. Dzięki za dziś, do następnego.